Czasami zdarza się, że odnalezione przez nas błędy nie są możliwe do wykorzystania w normalnych warunkach. Jednym z takich błędów jest self X S S, kiedy to użytkownik wchodzi na stronę internetową, otwiera konsolę deweloperską przeglądarki i wkleja do niej złośliwy kod. Dlatego też niektóre strony, na przykład Facebook, wyświetlają w tej konsoli specjalną wiadomość, informując tym samym użytkownika, że nie powinien wklejać tutaj niczego, jeżeli nie jest programistą. Innym rodzajem ataków są X S S-y, które wykorzystują niektóre specyficzne nagłówki ustawiane automatycznie przez przeglądarkę. Dla przykładu User Agent, czyli informacja na temat bieżącej przeglądarki. Nagłówek ten ustawia sama przeglądarka i bez specjalnych rozszerzeń użytkownik wchodzący na stronę nie ma żadnego wpływu na jego zawartość i nie może go zmienić. W dzisiejszym odcinku opiszę atak Web Cache Poisoning, który sprawia, że jesteśmy w stanie ustawić te nagłówki na takie zawierające złośliwą zawartość. Jeżeli materiały tego rodzaju Ci się podobają, zapraszam do grupy od zera do pentestera na Facebooku. No dobrze, zacznijmy od przykładu. Jest to bardzo prosty kod, który pobiera wartość nagłówka User Agent i wyświetla go bez żadnej weryfikacji i walidacji na naszej stronie. Standardowo widzimy tutaj wersję przeglądarki. Możemy jednak ten nagłówek łatwo zmodyfikować, na przykład z poziomu narzędzia burp, wpisując w jego miejsce złośliwy kod JavaScript. Ten kod zostanie wyświetlony na podatnej stronie. Mamy więc potencjalny atak X S S, tylko że niemożliwy do przeprowadzenia, ponieważ musielibyśmy najpierw ręcznie przekonać użytkownika do zmodyfikowania treści tego nagłówka, na przykład poprzez instalację rozszerzenia do przeglądarki. Dlatego też przez długi okres czasu takie błędy były ignorowane przez twórców stron internetowych i nie traktowane jako prawdziwe błędy bezpieczeństwa. Ale branża security to dynamiczna działka i tutaj wszystko się szybko zmienia. Jeżeli bowiem strona jest popularna, istnieje spora szansa, że używa jakiegoś mechanizmu cache'ującego, aby nie odpytywać bazy danych za każdym razem, gdy użytkownicy ciągle proszą o tą samą treść. Zazwyczaj tego rodzaju mechanizmy opierają się na tak zwanych cache keys. Jest to jakaś część żądania, na podstawie której serwer stwierdza, że posiada już podaną treść w pamięci podręcznej i może ją zwrócić użytkownikowi. Najprostszym kluczem mogą być wartości get przekazywane przez użytkownika w adresie U R L. Dla każdej unikalnej wartości tworzony jest nowy cache. Jeżeli wartości w adresie są takie same, zwracana jest poprzednia zawartość strony. Innym przykładem może być nagłówek Accept Language, w którym przeglądarka wysyła informacje na temat języka bieżącego użytkownika. Jeżeli nasza strona dostępna jest w różnych językach, nie wystarczy sam adres U R L. Treść różni się bowiem również ze względu na używany przez użytkownika język. W takim wypadku cache keys musi także brać pod uwagę ten parametr. No dobrze, ale dlaczego o tym wspominam? Jeżeli wiemy, jakie wartości cache keys używa dana strona, możemy niejako kontrolować treść cache'a. Popatrzmy na kolejny przykład. Tym razem strona wyświetla bieżącą datę oraz user agent przeglądarki. Dane są zapisywane do pamięci podręcznej, bazując na adresie U R L. Jeżeli więc podajemy unikalny adres U R L, zwracana jest bieżąca data. Jeżeli jednak odświeżamy użyty już wcześniej adres, godzina nie zmienia się, co oznacza, że treść danej strony została zwrócona z pamięci cache. Jak zatem wygląda atak Web Cache Poisoning? Przy pomocy burpa modyfikujemy nagłówek User Agent tak, aby zawierał payload X S S. Tak zmodyfikowane żądanie wysyłamy, wykorzystując unikalny adres U R L, tak aby serwer zachował naszą treść w pamięci. Jak widać, w odpowiedzi serwer zwrócił bieżącą datę oraz nasz złośliwy payload. Teraz wystarczy już tylko przekonać użytkownika do odwiedzenia podatnej strony przy pomocy unikalnego adresu, którego użyliśmy wcześniej. Jego przeglądarka ma ustawiony normalny nagłówek User Agent, ale to nie on zostanie wyświetlony na tej stronie, ponieważ ten adres był już wcześniej użyty, serwer zwróci zawartość strony z pamięci podręcznej, a tam zawartość nagłówka User Agent była przez nas kontrolowana i zawierała podatność X S S. Dzięki temu mogliśmy wykorzystać podatność, która jeszcze parę chwil temu wydawała się niemożliwa do wykorzystania w normalnych warunkach. Oczywiście atak ten działa jedynie wtedy, jeżeli strona używa jakiegoś mechanizmu cache'ującego. Więcej na ten temat można znaleźć w świetnym materiale Practical Web Cache Poisoning. I to wszystko w tym odcinku. Zapraszam do komentowania i subskrypcji kanału Kacper Szurek na YouTube. Do zobaczenia. Cześć!